Programujesz S T M trzydzieści dwa, ale tak naprawdę nie wiesz, co się dzieje pod spodem. Widzisz jakiś timer, widzisz jakieś zegary, widzisz jakieś D M A, w ogóle co to jest za twór D M A, jak to jest, że ktoś w-, jeździ taczką za mnie? No, <laughs> kto by pomyślał? Nie masz pojęcia, kto kogo wywołuje, kiedy to się dzieje, w jakiej kolejności, dlaczego to w ogóle działa. No i to początkowo jest normalne, bo większość osób zaczyna od kodu czy od, y, końcowego systemu, widzi ten to ko-, końcowy system na, y, końcu swojej ścieżki, ten skarb na końcu tęczy, a dopiero później próbuje zrozumieć właśnie ten cały system. W moim kursie odwracamy to do góry nogami. Najpierw patrzymy na podstawy, yy, zaznajamiamy się z tym, jak działają timery, przerwania, jak D M A odbiera dane bez udziału procesora. Dopiero później piszemy kod, który to dokładnie, yy, wykorzystuje. Efekt? Przestajesz kopiować, a zaczynasz rozumieć, co naprawdę robi Twój program. Jeśli chcesz programować S T M trzydzieści dwa świadomie, to zapraszam do mojego kursu S T M trzydzieści dwa dla początkujących. Link masz w opisie oraz w komentarzu.